Mówiąc wprost, trumna to po prostu specjalny pojemnik służący do transportu, wkładania i chowania ukochanej osoby. Jednak bliższe przyjrzenie się różnym rytuałom pogrzebowym pokazuje, że nie wszystkie trumny są takie same. Nie ma znaczenia, czy są to bogato zdobione starożytne egipskie sarkofagi, trumny z mistycznego drewna, czy szklane trumny Królewny Śnieżki. Jeśli chodzi o pochowanie osoby, ludzie są bardzo kreatywni. Dziś opowiemy Wam o przerażających historiach trumien odkrytych przez lata, a także o niesamowitych miejskich legendach o dziwnych rytuałach pogrzebowych. Ale zanim zaczniemy, upewnij się, że kliknąłeś ten przycisk i włączyłeś powiadomienia, aby obejrzeć więcej naszych filmów. Zostań do samego końca, aby dowiedzieć się o jednej z najdziwniejszych trumien, jakie kiedykolwiek odkryto. Trumna we własnym ogrodzie. Nigdzie indziej życie nie jest tak beztroskie jak we własnych czterech ścianach. Z dala od oczu innych możemy się zrelaksować i odprężyć, nie zważając na to, co inni o nas myślą. Sytuacja staje się jednak trudna, gdy idylliczną atmosferę własnego domu zakłócają niewytłumaczalne wydarzenia. Wyobraź sobie, że siedzisz wygodnie na sofie i nagle słyszysz głośne kroki na strychu, mimo że wszyscy pozostali członkowie rodziny są z tobą w salonie. To, co na pierwszy rzut oka brzmi jak przerażająca scena z horroru, przez wiele lat było częścią niesamowitej rzeczywistości dla Johna i Eriki Carnerów. Para z San Francisco nie mogła znaleźć wyjaśnienia tajemniczych kroków nad ich głowami. Mieli dwoje dzieci, ale tajemnicze odgłosy pojawiały się również, gdy maluchy wesoło bawiły się w ogrodzie lub leżały w swoich łóżkach. Regularne zaglądanie na strych nie dostarczało żadnych nowych informacji. Ani zwierzę, ani żaden inny nieproszony gość tam nie mieszkał. Ostatecznie to czysty zbieg okoliczności wydobył na światło dzienne rzekome źródło tych nadprzyrodzonych wydarzeń. Rodzina Carnerów wynajęła firmę budowlaną, która pomogła im wymyślić nowy projekt ogrodu. Kiedy budowniczowie zabrali się do pracy, wkrótce dokonali makabrycznego odkrycia. Trumna małej dziewczynki przez cały czas leżała pod klombami i wypielęgnowanym trawnikiem. Trumna była wykonana z metalu i posiadała dwa okienka w pokrywie. Ponieważ była bardzo szczelnie zamknięta, ciało młodej dziewczyny było nadal wyjątkowo dobrze zachowane. Przy pomocy nowoczesnej analizy D N A wezwani eksperci zdołali ustalić tożsamość dziecka. Dlatego dziś wiemy, że była to młoda Edith Howard Cook, która zmarła trzynastego października tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku w wieku zaledwie dwóch lat. Ale jak to się stało, że maluch został pochowany akurat w ogrodzie?
Jak zapewne już się domyślasz, nowoczesne sąsiedztwo nie zawsze składało się z konwencjonalnych domów jednorodzinnych. Ten teren był używany jako cmentarzysko aż do początku dwudziestego wieku. Kiedy cmentarz został ostatecznie zamknięty, wszystkie szczątki miały zostać ekshumowane i przeniesione na inny cmentarz. Wszystkie oprócz Edith Cook. Nie wiadomo, dlaczego dziewczynka została w swoim pierwotnym grobie zamkniętym ponad sto lat temu. Pewne jest, że odnalezieniu jej ciała i późniejszemu przeniesieniu na nienaruszony cmentarz towarzyszyło niezwykłe wydarzenie. Od dnia, w którym Edith opuściła ogród Karnerów, kroki na strychu miały ucichnąć na zawsze. Wiszące trumny. Ziemia w ziemię, popiół w popiół, a proch w proch. Ta często przytaczana formuła wyjaśnia, dlaczego nakazujemy naszym bliskim odpoczywać właśnie w ziemi. Ideą tej formy pochówku jest sprowadzenie ludzi z powrotem tam, skąd przybyli. Według biblijnej historii stworzenia Adam, pierwszy człowiek, został stworzony z gliny. Podczas gdy większość z nas trzyma się oficjalnej historii stworzenia i odpowiednio chowa swoich bliskich, wiele lat temu w pewnym regionie Chin sytuacja wyglądała zupełnie inaczej. Ludzie tutaj woleli kiedyś nie chować trumien swoich zmarłych w ziemi, ale montować je na zboczu góry. Tło tego niezwykłego zwyczaju jest wciąż wielką tajemnicą. Jednak badacze zakładają, że był to rytuał, który miał tysiące lat. Jednak osoby, które wprowadziły ten rodzaj pochówku, już dziś nie istnieją, dlatego możemy nigdy nie wiedzieć, co tak naprawdę kryło się za wiszącymi trumnami. Szczególnie dziwaczny jest fakt, że te ściany skalne są również ozdobione niezliczonymi fragmentami kości. Jak wiadomo, nawet trumna przyczepiona do góry nie wisi wiecznie i w pewnym momencie zaczyna się rozpadać i ujawniać swoją zawartość. Miniaturowe trumny. Jest rok tysiąc osiemset trzydziesty szósty. Grupa dzieci poluje na zające w pobliżu Edynburga. Gdy maluchy pędziły za swoją skaczącą zdobyczą, nagle ich uwagę przykuł dziwny szczegół. Dzieci są ciekawskie, więc maluchy postanawiają przedostać się na dno tajemniczej formacji, które są do połowy pokryte brudem. To, co odkrywają wtedy, jest o wiele bardziej dziwaczne niż zwykłe króliki. Dzieci natknęły się na siedemnaście małych drewnianych trumienek. Niepokojące trumny miały zaledwie dziesięć centymetrów długości. Jeszcze bardziej przerażająca niż miniaturowe trumny była ich zawartość. Przedmioty nie zawierały na przykład szczątków małych zwierząt, ale drewniane lalki z wyrzeźbionymi szeroko otwartymi oczami.
Mrożące krew w żyłach odkrycie dzieci miało wkrótce rozprzestrzenić się wśród reszty populacji. Niektórzy mieszkańcy wierzyli, że są to relikty rytuału czarnej magii, a inni podejrzewali, że lalki były w rzeczywistości ciałami martwych lub goblinów. Do chwili obecnej nie udało się ustalić, kto wykonał drewniane trumny, ani do jakich celów służyły. Pusta trumna cesarza Aleksandra. Według oficjalnej historii Aleksander Pierwszy zmarł w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku po krótkiej, ciężkiej chorobie. Ale wkrótce po ogłoszeniu śmierci rosyjskiego cesarza pierwsi ludzie zaczęli twierdzić, że potężny monarcha w rzeczywistości nadal żyje. Legendy te były podsycane przez dziwne okoliczności związane z autopsją i późniejszym pochówkiem. W ten sposób na pilne polecenie wdowy po nim podczas ostatecznego sprawdzenia twarz zmarłego została zakryta chustą. Gdy zmarłego przeniesiono z powrotem do Petersburga, nikomu nie pozwolono zajrzeć do trumny. Wiele lat później plotka o sfingowanej śmierci cesarza ponownie nabrała rozpędu. Ponieważ Aleksander drugi, siostrzeniec Aleksandra Pierwszego, chciał dotrzeć do sedna niekończących się legend o swoim wuju, kazał otworzyć trumnę w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku. Niewiarygodne, ale okazało się, że trumna była pusta. Te niewytłumaczalne okoliczności sprawiają, że wiele osób wciąż jest przekonanych, że rosyjski władca sfingował swoją śmierć tylko po to, by dobrowolnie udać się na tajne wygnanie. Z biegiem czasu wiele osób twierdziło, że wiele lat później widziało Aleksandra Pierwszego jako starca. W tamtym czasie nie byłoby zbyt wielkim naciąganiem założenie, że mężczyzna po prostu zmęczył się niezliczonymi godzinami, które spędził rządząc swoim krajem. W końcu bycie przywódcą narodu jest bardzo męczące. Spojrzenie wstecz pokazuje, że Aleksander rządził Rosją przez około dwadzieścia cztery lata, bez względu na to, czy było to dawanie czy branie. Łatwo więc zrozumieć, że mógł się po prostu zmęczyć i chciał spędzić resztę swoich dni w ukryciu. To naprawdę zaczyna mieć sens, gdy weźmie się pod uwagę fakt, że jego rówieśnicy i zwolennicy mogliby go lekceważyć, jeśli by po prostu zrezygnował i przekazał rolę komuś innemu. Do tej pory rola władcy po jego śmierci była prawie wyłącznie przekazywana krewnym. Oznacza to, że jeśli władca nie chciał już dłużej rządzić, może być postrzegany jako niewytrwały lub, co gorsza, może nawet zostać uznany przez swoich zwolenników za zdrajcę. Dość łatwo zrozumieć, dlaczego Aleksander mógł sfingować swoją śmierć, nawet jeśli prawda wyszłaby na jaw wiele lat później.
Przeklęty sarkofag. Aleksander Wielki jest jedną z najsłynniejszych, najlepiej udokumentowanych postaci w historii starożytnej. Jednak życie i śmierć Aleksandra kryją niezliczone tajemnice, które do dziś są nierozwiązane. Wiadomo było, że Aleksander Wielki rządził Grecją do około trzysta dwudziestego trzeciego roku przed naszą erą, kiedy nagle zachorował i zmarł około dwa tygodnie później. Wiele osób uważa, że Aleksander został otruty po wkroczeniu do Babilonu, jednak ostatnie odkrycia i badania mogą udowodnić, że Aleksander po prostu zachorował, a jego śmierć była pod każdym względem błędem. Mniej więcej w momencie śmierci Aleksandra było wielu niezliczonych podejrzanych, którzy twierdzili, że byli świadkami jego zatrucia na własne oczy, w tym jego żona, brat oraz wielu cywilów. Jednak bardzo ważną częścią historii, której nigdy nie widziano, był sam akt zatrucia Aleksandra. To naturalnie pozostawia wiele wątpliwości, a w dzisiejszym świecie zatrucie z pewnością nie byłoby pierwszym założeniem. Wiele objawów, które Aleksander miał w ostatnich dniach, takich jak wysoka gorączka, pocenie się i ból brzucha, można nawet wytłumaczyć czymś tak prostym jak zatrucie pokarmowe lub bardziej prawdopodobna malaria. Na początku może to brzmieć po prostu jak teoria spiskowa i w pewnym sensie tak jest, ale faktem pozostaje, że można podważyć fakt, że Aleksander został otruty. W nadchodzących latach możemy dowiedzieć się, czy garstka archeologów postawi na swoim i będzie mogła prowadzić pomiary i być może kopać na grobie Aleksandra Wielkiego. Dzięki dzisiejszej technologii możemy wreszcie dowiedzieć się, czy Aleksander został dotknięty wirusem, rodzajem zatrucia pokarmowego, czy też został otruty przez tych, którzy mu się sprzeciwiali. Jest jednak jeden mały problem z tym planem, o którym być może już wiesz. Nikt nie wie, gdzie ten człowiek został pochowany. Tak, grobowiec Aleksandra Wielkiego nigdy nie został odkryty i eksperci wciąż nie mają pojęcia, gdzie został pochowany. Legenda mówi, że jego ciało zostało zakonserwowane miodem i pochowane gdzieś w Aleksandrii. Według różnych relacji jego grób miał być pięknie udekorowany, aby miał wszystko, czego może potrzebować w życiu pozagrobowym. Mając to na uwadze, ma się rozumieć, że jeśli jego grób zostanie kiedykolwiek znaleziony, prawdopodobnie będzie wypełniony starożytnymi reliktami, które są warte miliony dolarów. Chociaż do dziś nie mamy pojęcia, gdzie naprawdę może się ukrywać miejsce spoczynku Aleksandra. Grób wampira. W Connecticut nie ma znaczenia, czy są to niewytłumaczalne zdarzenia, niszczycielskie fale chorób, czy też tajemnicze zgony. Gdyby zapytać przesądną ludność kilka wieków temu o przyczynę tych właśnie tragedii, odpowiedź byłaby zawsze taka sama. To wampiry.
Nie bojąc się niczego bardziej niż nieumarłego krwiopijcy, który wstał z grobu i powrócił do świata żywych, ludzie wykonywali wtedy niezwykle dziwaczne rytuały pogrzebowe, mające na celu uwięzienie potwora w zaświatach na zawsze. Historia starej trumny znalezionej kilkadziesiąt lat temu w amerykańskim stanie Connecticut również pokazuje, jak niepokojące były takie zwyczaje. Zmarły, który zmarł około dwustu lat temu, był niewątpliwie mylony z wampirem. Z tego powodu niektóre narządy, takie jak serce, zostały usunięte po śmierci, a następnie spalone. Co jeszcze dziwniejsze, podobno rzekomy wampir został pochowany dwukrotnie. Uważa się, że krewni zmarłego dopiero po pierwszym pogrzebie zdecydowali się na ekshumację zmarłego i odprawienie okrutnych wampirzych rytuałów. Jednak rytualne pochówki wampirów na tym się nie skończyły. W wielu częściach świata wampiry były chowane do góry nogami, a nawet miały cegły w ustach, ponieważ miało to utrzymać ich dusze uwięzione w ciałach. Obecnie rozumiemy, że wampiry tak naprawdę nie istnieją. Jednak wtedy ludzie byli bardzo zaniepokojeni tym, że wampiry nie tylko istnieją, ale że zasadniczo nie mogą umrzeć. W ten sposób podjęli wszelkie niezbędne środki, aby zatrzymać dusze wampirów uwięzione w ich ciałach, aby nie wróciły i nie nawiedzały świata żywych. Teraz twoja kolej. Co sądzisz o tych znalezionych trumnach i towarzyszących im przerażających historiach? Czekamy na wasze komentarze poniżej. Jeśli zainteresowała cię nasza wyprawa w świat dziwacznych trumien, daj nam koniecznie kciuka w górę. A skoro już tu trafiłeś, nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnych kolejnych filmów. Dziękujemy za oglądanie, życzymy miłego dnia i do zobaczenia następnym razem.